Witajcie kochani. Dziś znów wojna. Ukraina. Znów ostatnio mamy szczęście do ukraińskich sojuszów. Kiedyś często Rosjan dostawaliśmy, teraz Ukraińcy. Sprawiedliwość i swoboda, czyli sprawiedliwość i wolność, jeśli dobrze rozumiem. No i zobaczymy, czy zaprowadzimy tam sprawiedliwość. Dobra, poszukajmy sobie kogoś soczystego do ataku. Tu Frida. Dużo Aegirów. Są Ryszardy też, to w miarę można to ogarnąć. Zobaczmy tu. 4400. Keszrek dziwnie ustawiony. A może spróbujemy tu klasycznie zielonymi. No nie wiem. <laughs> Przekonałem się z powrotem do mono po eksperymencie 4.1. Zobaczymy, jak ta wojna nam pójdzie i w zależności od tego pomyślimy, co dalej. Dobra. Jedziemy klasyczną ekipą. Bez zastanawiania się, co nam mogą zrobić przeciwnicy. I zobaczmy. Albo fioletowe w diament, albo fioletowe składające zielone, albo tutaj cztery fioletowe, chyba tak zrobimy. Dobra. Zmiotło Ryszarda momentalnie. Mamy jeszcze trzy w Lokiego. Dobra, zrzućmy tak. Brakuje nam jeden klocek tak naprawdę, więc ten smok nam powinien dać ten klocek. Tylko tak, Kunchen atakuje i w sumie zaraz wojenne wyrównanie będzie. Więc podciągnąłbym czerwonymi zielone właśnie na Kunchena.
Dobra. Teraz będzie wojenne wyrównanie, więc też nie ma sensu uderzać. Puścimy sobie to wszystko w pustkę. Dobra. No i teraz jedziemy po całości. Myślę, że trzeba skupić się albo na Keshreku, albo na Kunhenie. Albo, albo. Zabić raczej ich nie zabijemy. A spróbujemy tamtą stronę. Dobra, i Margaret powinna go dokończyć. Dobra. Leczenie sobie na razie zostawimy. Podciągniemy żółte. Dużo fioletowych klocków mamy. Dobra, Loki odpala. Dziabnijmy tak. Dobra, zielone weszły, tylko że June odpalił. Mam nadzieję, że unik wejdzie. Bomba. Loki. Dobra. Melendor uniknął. Wyczyścił statusy. Chociaż zaraz byłoby wojenne wyrównanie. Ciachniemy tak. I myślę, że teraz trzeba Kunhena przede wszystkim spróbować tu wywalić. Tak jak myślałem. Zawsze zabraknie. Dobra, zrzucimy ten diamencik. No, dobra, spróbujemy tak. No i to myślę, że wystarczy. No nie, jeszcze nie wystarczyło. Ale to zrzućmy sobie tutaj po tej stronie bezpiecznej. Mamy 3 klocki. To nawet jakby Loki nam jakąś krzywdę chciał zrobić, to i tak niewiele z tego. Dobra. Pierwsza walka wygrana. O, miałem nadzieję, że wygrana, a tu widzicie, opór. <laughs> To są właśnie wojownicy i teraz będzie tak długo się <laughs> nabijał, aż no, myślałem, że będzie się odradzał, odradzał, odradzał. No dobra. Jednak wygrana. O, dobra. Tu jest niebezpieczny Gravemaker. Z pewnością szybki. Więc spróbujemy go ukatrupić niebieskimi.
On ultra szybki, my jesteśmy szybcy. Damy Ryszardowi ten oddział. Niech troszeczkę się podciągnie. Mam już następny z wymiany z Akademii. Także te wymiany bardziej są konkretne niż te z bohaterami, bo na razie sam pierwszy sezon. Nagrywam generalnie to, więc no pokażę wam jak tylko coś naprawdę ciekawego tam się trafi. Dobra, jedziemy prawą stronę i tutaj podciągniemy zielone. To da nam smoka. No i mamy jeszcze 3 po lewej, jakby co. Także żeby Ryszarda już tak nie drażnić totalnie, to jedziemy w Quintusa. No i dobra. I myślę, że to już jest pozamiatane. Odpalimy pierwszego Ryszarda, zobaczymy, co zostanie. Wykończmy tego, wykończmy tego. No i może Lianę. Dobra, teraz zrzucamy generalnie klocki, czekając na więcej niebieskich. Dobra, są na dole niebieskie. Tak, dobrze jakby wszyscy w jednym momencie odpalili, bo widzicie, to wtedy mamy tą obniżkę defa aktywną, a tak wojenne wyrównanie zaraz nas kosi. No dobra, i tak jak chcieliśmy. Myślę, że Liana to wystarczy. Dobra. No i cała reszta. Myślę, że spokojnie starczy na Juna. Nawet z pudłem. Dobra. Dobra, tutaj mamy Heimdall, choroba. Nie lubię tych wskrzeszających. A zaatakujemy tutaj. Myślę, że żółtych weźmiemy, ponieważ mamy Vivikę, która zdejmie efekt, jakby co. No i powiem wam, że nie wiem, czy nie wziąć drugiej Viviki. Chociaż nie, tu w sumie żadnych efektów negatywnych dla nas nie będzie. Więc weźmiemy sobie normalnie Justice.
No i dobra. Zobaczmy, jak to teraz pójdzie. Coś tam jest z żółtych. Pociągniemy tutaj niebieskie. Zobaczymy, co znajdzie z dołu. Niezbyt ciekawie. Dobra, odpalimy sobie te żółte po prawej. Żółte w środku. Tą lewą stronę jakoś uaktywnić, ale nie ma jak. Ach, za wysoko wszedł. Dobra. Tu już się zajmiemy Quintusem. Mamy 4 klocki. Frida powinna odpaść. Mam nadzieję, że nie zabiją nam Viviki. Ach, miałem nadzieję, że w ogóle nikogo nie zabiją. Dobra. Tak. Tak. No i teraz pytanie. Chyba leczenie jednak. Podciągniemy sobie tutaj. Będziemy mieli 3 klocki w Vivikę. Co prawda żółte, ale powinny starczyć. No nie starczyły. Dużo jej zostało. 70. Skończmy ją. Skończmy, bo ona nas <laughs> potem rozniesie. Dobra, mamy klocuszek w Elenę. Niestety straciliśmy nasze obniżenie defa. No i teraz pytanie. Poświęcimy może Leonidasa, ale on nie poleci w ducha. Ale nawet Leonidas przeżył. No i udało się nawet wygrać. Ok. Co zostało? Jeden Ryszard z Telurią. Żółtych wykorzystałem. No to tutaj trzeba by pojechać czerwonymi. Tu jest Rafael z Heimdallem. To raczej słabe kombo. Przynajmniej słabe dla nas. Dużo leczenia i wskrzeszanie. Myślę, że tą Telurię zaatakujemy. Chyba że Aegira. Spróbujemy tą ekipę z Ryszardem rzeczywiście czerwonymi zdjąć. Może się uda.
Weźmy tak. Weźmy tak. 16, 13, dobra. Dobra. No i zobaczymy. Czerwone, czerwone, czerwone. Dobra, jakieś są. Ale zrzucimy sobie środek. Zobaczymy, co wejdzie. Niewiele, szczerze mówiąc. Dobra, zrzucimy te, które mamy. Ryszard odpali, to już jest bankowo. Szkoda, że to wojenne wyrównanie jest <laughs> przed ich turą. Zrzucę sobie żółte. Aj, myślałem, że wejdzie lepiej. Dobra, Teluria. Prawie i Ryszard. Mam nadzieję, że jeszcze dożyjemy do tego momentu. No już bez komba, bez komba, dziękuję. Dobra, Sartana odpala. Także jest już nieciekawie się robi. I Teluria zresztą też. Więc myślę, że Telurię zdejmiemy. I ten jeden klocek w Ryszarda hukniemy. A i nie weszło nic czerwonego. Dobra, królowa nas przed jednym ochroniła. Zrzucę niebieskie i zielone na środku. Niewiele to zmieniło. Tu skumulujemy po lewej czerwone, to odpali nam Elenę i Kagana, o ile zdążą. Chyba nie zdążą. Tak jest, nie zdążyli. No i mamy nadzieję na klocek z dołu. A i uciekł. No dobra, to będzie już przegrana. To tu jeszcze zrzucić. <laughs> Patrzę, jak tu zrobić, żeby jeszcze może czerwień gdzieś weszła. Dobra, teraz wszedł, ale nie z tej strony, także porażka. No, nie wiem, może to można było lepiej rozegrać.
No dobra, została nam mocna ekipa fioletowa jeszcze. A to może spróbujemy tutaj. Tibertus, tylko kostiumik, proszę założyć. Jest wojenne wyrównanie, także generalnie może Rigard nawet lepiej by się tu przydał niż Aeron do leczenia. Dobra. Tu ładnie nam się złożyły po lewej. I to by było na tyle, więc odpalimy nie smoka, ta kryształ w nadziei na lepsze jutro. Niestety. Wyszło jak zwykle. Aeron, nie, Aegir, przepraszam, odpala. Mamy 3 klocki w niego. Dobra, dużo klocków zeszło, to dobrze, bo będzie wyrównanie. Odpalmy tutaj. Czekam, czekam. Dobra. Ciach, chwilę się poleczymy. Sartana. Dobra, odpalimy diamencik zielony, to powinno odpalić ten klocek na górze. Tak jest, dla Aegira to wystarczy. Mamy 3 pod Wiktorem. Na razie łapią się na kontratak, brawo. Niestety Obakana nam zabili. Dobra. Nie wiem, czy Quintusem czekać. Dobra, poczekamy. Niech zejdzie to. I walniemy, to będą mieli obniżony atak. Spróbujemy. Ryzyk, fizyk, nie wszedł klocek. No to czyścimy. Dobra, teraz wszedł. Kapitan powinien się zneutralizować i mamy 3 klocki w pustkę i to już powinien być koniec. No i jest. No dobra, i teraz pytanie, czy dobijamy, czy walimy kogoś mocnego. 4500 z Kunhenem i Aegirem. Kunhen daje boost do defa. A, spróbujmy. Myślę, że ekipa zielona Dałaby tu radę. Tak, tak, tak. Tylko tutaj jeszcze nie. To jest mój pomysł na następną ekipę, wiecie, zieloną. Nie wiem, powiedzcie, co o tym sądzicie. Mniej więcej taki układ, może zamiast Horgala podciągnę Kadilę drugą, ale zobaczę. Dwóch leczących w kostiumach keszreków. Dobra. Oni będą boostowali do przodu. Będą boostowali życie, wiecie, ponad poziom normalny. No nie wiem, zobaczę, jak to będzie się sprawdzało. Dobra, odpalimy sobie diament. Niestety za dużo tych klocków nie ma. Kombo piękne weszło, ale niestety nie takie jak potrzeba. Ale już to wojenne wyrównanie. O, zniesie wszystko. Mamy 3 klocki pod Aegirem. To już mamy spokój. Dobra, zrzucamy ten środek, bo no, tak naprawdę nie ma lepszego pomysłu. Nie ma w ogóle klocków zielonych. Wszystkie, zobaczcie, już 3 diamenty chyba. Czwarty diament tu jest czerwony, a zielonych jak nie było, tak nie ma. Teraz jest wyrównany kontratak, znaczy. June odpala, ale tak, jak zrzucę te zielone klocki, to tak naprawdę chyba obu kaszreków się pozbędę. No niestety. Chyba nie wypalił ten eksperyment. Może za słabe te postacie po prostu. Zobaczymy. Kunhena, on jest neutralny. No nic, te zielone cały czas po prawej nam wychodzą w zielonego bohatera i w czerwonego. Teraz znowu Elena odpala na obniżonej naszej defensywie, także prawej strony nie mogę ruszyć. A to tam się koncentrują te klocki.
Dobra, Elkanen się sam troszeczkę... A nie, nie zdąży już. Dobra, porażka. No dobra, mam nadzieję, że ktoś to dobije. Może trzeba było dobić tą manutkę. No teraz to już nie ma co gdybać. <laughs> Naruszeni i będzie komuś łatwiej po prostu zdobyć jakieś punkty. No dobra, to co kochani, zapraszam Was na podsumowanie tej wojny. Poszło średnio. Chociaż jak na ostatnie wojny całkiem chyba dobrze. <laughs> Dobra, zapraszam Was na podsumowanie za chwilkę. Trzymajcie się. Witajcie kochani na podsumowaniu. U nas Wismir najlepszym graczem. Najważniejsza wiadomość to zwycięstwo. Takie właśnie nagrody dostaliśmy. 300 punktów, także jest na 0 ataki u nas i na 0 u nich, więc gratulacje dla obu sojuszy za mobilizację. Zobaczmy, jak punktowała reszta. Nie ma tutaj miejsca na spekulacje, czy by było, gdyby było. Pierwsze trzy miejsca, całe podium zajęte przez przeciwników, także mocna ekipa. Ja ósmy ogólnie. A nie najgorzej jak na te dobitki i na to, co tam się działo. To nie najgorzej, myślę. Także co? Załatwiona. Kolejna wojna. Fajnie, że wygraliśmy. Dzięki za obejrzenie, kochani. Subskrybujcie i komentujcie jak najwięcej. Trzymajcie się do następnych filmów, następnych wojen i